Wiesz co, ja nie wiem, czy to jest droga nad zalew. To nie wygląda jak droga nad zalew.
Przepraszam bardzo. Jaki zalew? Przecież mieliśmy iść na baseny.
No, woda to woda, zalew, basen, mieliśmy się potaplać w ciepłej wodzie, a póki co to jest sam piasek.
Tak, i jakaś ryba będzie po prostu próbować zjeść mój największy palec u nogi. Super, wiesz co? Naprawdę mi się ten pomysł podoba.
E, przynajmniej nie pada na nas, prawda? Tylko że nie wydaje mi się, że zalewy są w jaskiniach, więc poszliśmy bardzo, bardzo, bardzo złą stronę.
Powiem ci tyle, że tutaj w ogóle wygląda, jakby nie padało od wieków, biorąc pod uwagę, jak bardzo sucho jest.
No, babek z piasku nie zrobimy, ani zamków, bo do tego potrzebna jest woda, ale cóż, e, za to...
Zawsze możesz zrobić dziurę, tak jak większość facetów na plażach.
O! Hej, zobacz, on wygląda na ratownika, prawda? Brakuje mu tylko gwizdka, kąpielówek i...
Um,
E, przepraszam, pan jest ratownikiem?
wiesz co?
Chyba nie jest ratownikiem, wiesz.
Lepiej go tak nie nazywaj, bo od ciebie, nie wiem, czy zauważyłeś, ucieka. Raczej on nie jest ratownikiem, ale może prowadzi nas do kolejki do biletów?
E, mm, o, może nas do jakiegoś super V I P-owskiego, do loży V I P, do zalewu V I P nas prowadzi na pewno, tylko że on nie wygląda na ratownika, bo...
Ale dlaczego ty miałbyś być V I P-em?
E, nie wiem, no jestem sławnym youtuberem czy coś.
Jakby, co jest V I P-owskiego na twój temat?
E, on za to raczej do wody chyba nie wskoczy, bo jak wskoczy, to mu się skrzydła pomoczą i raczej nie, nie wyjdzie już z powrotem. Ale proszę, prowadź mnie, prowadź mnie, daj mi specjalny kod, żeby powiedzieć e, ochroniarzowi na, na wejściu i, i będzie wszystko w porządku.
Powiem ci, ja też bym uciekała, jeżeli jakiś dziwny youtuber powiedziałby mi, że za promocję na Instagramie, nie wiem, żeby dał mi coś taniego i tak dalej.
A tak? A obraził się, widzisz?
No oczywiście, że się obraził! Kto by chciał po prostu dostać, mieć taki deal?
Chciałaś, chciałaś za darmo wejście i...
Patrz!
E, o, może tam jest bilet.
Tam może być sos grzybowy. To jedyne, co się nauczyłam na wszystkich weselach, na których byłam.
Tam jest bilet do wejścia. To jest pierwsza opcja, a druga opcja, że to jest po prostu dżin, dżin w lampie. Eee, ch- chyba...
Jest jeszcze czwarta opcja, to może być po prostu herbata. Też bym się napiła, powiem ci szczerze, jest tutaj całkiem gorąco.
O. Wolałbym dżina w lampie, bo dżin mógłby wtedy nas przeteleportować do jakiegoś zalewu rzeczywiście. A poprosiłbym o nowe kąpielówki.
Um, ale nie nauczyłeś się tych wszystkich rzeczy z bajek, że dżin jest bardzo podstępny i daje ci coś, ale zabiera ci coś innego?
Eee, daje mi pieniądze i zabiera mi wszystkie smutki życia.
Tak, i na przykład zabiera ci swoją, twoją rodzinę.
E, zabiera mi wszystkie męki i smutki, bo mam pieniądze. Dobrze, panie dżinie, przepraszam i... O!
Um, on rzeczywiście wygląda jak glut z nosa. To jest bardzo podejrzane.
A, dzień dobry, panie dżinie. E, o, dziękuję za uwolnienie mnie z tej e, ciasnej lampy.
Ja bym z nim nie gadała.
Jako dowód mojej wdzięczności chciałbym dać ci trzy życzenia. Trzy życzenia?
Mm, mm.
E, tak, trzy tokeny na życzenia i kiedy jesteś gotowy, powiedz mi swoje życzenia.
A...
Bardzo źle mu się z oczu patrzy, powiem ci to. Po drugie, powiem ci, że masz po prostu dwie rzeczy, których na pewno nie możesz tutaj prosić. Po pierwsze, nie proś o kolejne życzenie.
Um,
To jest zawsze najgorszy pomysł.
o...
A druga rzecz, proszę nie proś o coś bardzo głupiego. Na zasadzie poprosisz go o pieniądze, a on zabije ci całą rodzinę i powie, haha, no teraz jesteś bogaty, ale bez bliskich i tak dalej.
A, dobra, to poczekaj. Zobaczmy, co najpierw ma. Co e, oferujesz? Pokaż mi swoje towary. Możemy być e, super bogaci, możemy być sławni, możemy używać magii, możemy móc oswoić każde zwierzę, możemy wskrzesić zmarłych, możemy mieć najlepszego przyjaciela, możemy mieć miłość, teleportację.
O! O! Ja, ja bym to chciała. Ja ostatnio czuję się bardzo samotna.
Eee, miłość. Kiedy możesz mieć na przykład opcję latania, albo bycia silnym, niewidzialnym. E, chwila.
Przecież to ci znudzi, a jak masz osobę, którą, która cię kocha, nigdy po prostu nie będzie nudą w twoim życiu.
Można chcieć być nietoperzem? Przecież to to samo co latanie.
Może wampirem.
A może. E, można być szybkim. O, można prosić o pokój na świecie, o skończenie głodu na świecie, o bycie, o bycie Bogiem albo e, nieśmiertelnym.
To są dobre cele.
Albo możemy czytać w myślach.
Um, no to nie wiem, powiem ci tak, ty go zmacałeś, więc y, powinieneś ty być osobą, która um, zdobędzie te życzenia.
Hmm. Proszenie o fortunę.
Proszę, nie wybieraj niczego głupiego.
Proszenie o fortunę jest takie troszeczkę samolubne, prawda? Ale jakbym najpierw poprosił o e, skończenie głodu na świecie i potem zaraz poprosiłbym o fortunę, to by się, to by się wyzerowało.
Mhm. Przepraszam bardzo, ty myślisz, że to się jakoś kanceluje? Że wybierasz jedno i on zapomina o kolejnym?
E, nie wyzerowałoby się? Wyzerowałoby się. Co tu jeszcze? E, ostatnie życzenie, które mogę poprosić. Może czytanie w myślach? To brzmi fajnie.
Mm.
O!
Co się dzieje?
O! Coś się dzieje?
Um, to dostajesz karę za to wszystko!
E, nie, po prostu pojawiłem się na mapce. I hej, wiesz co mam w ekwipunku?
Już widzę, widzę w twojej rączce. Nie, ja dziękuję.
Widzisz to?
Ja nie chcę żadnego przeklętego po prostu bogactwa. To wszystko wygląda bardzo podejrzanie.
Głód na świecie? Jaki głód na świecie? Mam dużo marchewek w kieszeni.
To co, każdemu będziesz po prostu marchewki dawał? Przecież marchewki się kiedyś skończą i to po pierwsze, a po drugie...
A... Tu też, zobacz, nieskoń... nieskończona ilość marchewek. Zobacz, ile tutaj jest e, rzeczy do jedzenia. W ogóle, chwila.
Ale to twojemu, twoim ludziom będziesz kazał tylko marchewki jeść? To można tylko przyrządzić się może...
A, mam też ziemniaki, mam też chlebki, mam zupę, mam barszczyk czerwony.
O Boże, dobra, w takim razie wszyscy będą... Okej, w porządku, rozumiem.
A, czyli co? Czyli...
Tak w ogóle ten dom to twój?
O, no tak, przecież jestem super bogaty.
No zauważyłam właśnie, ale ja nie wiem...
Tak, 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 tak. Chodź, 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 chodź. Ym, muszę cię oprowadzić po mojej nowej willi, proszę bardzo. I widzisz, żadnych negatywnych rzeczy, nic, kompletnie.
Przepraszam bardzo, ale czy ty nie wybrałeś? Co ty wybrałeś jako twoja trzecia rzecz?
E, czytanie w myślach?
No właśnie, więc nie wiesz nawet, o czym myślę teraz, prawda?
Um, myślisz teraz o tym, jak bardzo chciałabyś e, mieszkać ze mną w tej wielkiej willi.
O, czyli naprawdę on cię po prostu... Ach, on cię oszukał! Ja jedyne, o czym teraz myślę, to żeby coś zjeść.
Nie, to... O, a zobacz, tu są jakieś...
No ładne wszystko, ale dlaczego są sklepy, kiedy i tak możesz wszystko dostać?
A... Mogę kupić meble? Mogę kupić meble. O, poczekaj, kupię sobie klucz francuski i... Okej, hej, mam rzecz. Mam rzecz, która jest idealnym synonimem bogactwa.
Mhm.
To jest coś, co jak tylko
Naprawdę coś drogiego i tak samo głupiego, co prawdopodobnie je-, jeżeli byś to sprzedał, to dałbyś szczęście mnóstwo os-, mnóstwo innym ludziom.
postawię przed domem. Postawię przed domem, żeby... E, a, nie mogę. Jak?
Czyli wydałeś mnóstwo teraz pieniędzy na coś, czego nawet nie możesz postawić?
Złota toaleta.
Czoklet, czy ty naprawdę kupiłeś sobie złotą toaletę?
Z... Hej, jak przyjdzie jakiś znajomy i zobaczy, że mam złotą toaletę, to po prostu...
Przecież to jest zimne! Twoje pośladki zawsze będą zimne i mokre i obrzydliwe.
Wcale nie. E, przepraszam bardzo.
To jest najgorsza rzecz, chyba że kupisz sobie jakąś poduszkę na przykład w trakcie robienia różnych rzeczy w toalecie.
A w czym... E, że niby zwykła toaleta jest ciepła? Wcale nie. Też jest zimna.
Tak, te w Japonii są na przykład.
A w Japonii są, to trzeba było poprosić o e, teleportację do Japonii. E, to jest... E, wiesz co, tam, ten, ten domek jest taki dosyć duży. Patrz, mam nawet własny, proszę bardzo. Mam własny labirynt.
To idź tam się zgubić.
Tylko
Zobaczę, zobacz, czy tam cię nie ma. Zobacz, możesz zdjąć ubranie i popilnować.
martwi mnie jedna rzecz. Nie dostałem żadnych konsekwencji e, swoich czynów i nie wiem, jak się czyta w myślach.
No właśnie, ale po pierwsze, a... No właśnie, jakby, m, powiem ci szczerze, mnie nie wyczytałeś, będę z tobą szczera.
Hmm.
Całkowicie pomyliłeś się o dwieście procent.
Hej, a ten głód na świecie to jest naprawdę, nam po prostu głód nie schodzi.
Mi schodzi, ja się czuję głodna.
A, a po to...
To prawdopodobnie, no wiesz co, to może życzyłeś dla wszystkich, ale nie dla mnie.
Hmm. Czyli to był głód na świecie, tak, głód na świecie tylko dla mnie.
Oprócz gaenali. Tak, dokładnie, było w zapisie.
Dzień dobry. Panie Kurczaku, czy myśli pan o czymś?
Halo. A czy on o czymś myślał?
A, czy mogę, może po... <gasps>
Co?
Kurczak do mnie powiedział you're excellent.
Aha, czyli jesteś jajkowo wspaniały, tak?
Jesteś, że jestem cudowny. Czy one mówią coś innego jeszcze?
Jajeczny jesteś.
E, ten mówi, że I, I am explorer.
Czyli jest... Och Boże. Czyli po prostu jedyne, co kurczaki r- robią, to żarty na temat jajek, tak?
Świnko?
To jest tylko i wyłącznie to?
Tak, e, świnko. Uh, please don't go bacon my heart. E, one wszystkie żartują same z siebie.
Um, czyli one wszystkie wiedzą, że chcemy je zjeść?
E, ja nie chcę ich jeść wcale.
No bo masz niezliczoną ilość chlebków, marcheweczek i tak dalej. To pewnie, że ich nie chcesz zjeść.
Czy jest tu jeszcze jakieś zwie...
Może z villagerami możesz rozmawiać?
Owca! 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 Eee, aha. Kocham muzykę. Moimi e, ulubionymi piosenkami są te przez Lady Baba. Że, że ba, ba.
L- Lady Baba, aha. Jejku, kochany, powiem ci tak, może kotek chce nam coś y, ciekawszego powiedzieć, albo czy próbowałeś m, rozmawiać z villagerami?
Kotek ode mnie ucieka. Krówka. E, mój dziadek był, e, był, e, był rycerzem i był nazywany Sir Loin.
Aha, loin, czyli jakby stek.
O.
Powiem ci tak, naprawdę, jeżeli takie są ich myśli, to wolałabym ich nigdy nie słyszeć i to miało być porozumiewanie się chyba z ludźmi w ich myślach, a nie ze zwierzętami.
E, villager, villager nie chce ze mną rozmawiać. Ja jestem zawiedziony, powiem ci szczerze. Myślałem, że właśnie z villagerów będę mógł tutaj przesłuchiwać. E, kotku, kotku, kotek? O nie, kotek nie chce.
A co mówi do ciebie ten podróżnik, ten taki, który przyłazi z- nie wiadomo z jakiego powodu?
E, a jest tu...
Tutaj, ten.
Gdzie? Gdzie to go? O, tu go!
Tutaj, widzisz?
A nie! O, a! Panie podróżniku, panie podróżniku, czy pan coś do mnie?
Czoklet? Może lama coś ma ciekawszego do powiedzenia?
Nie, a lama? Eee, jestem szybsza niż Lamborghini.
Aha.
Że Lamborghini.
Powiem ci tak, w- gratulacje, dostałeś życzenie z- po prostu znajdowania najgorszych żartów, które kiedykolwiek słyszałeś. I powiem ci tak, jeżeli chodzi o twoje życzenia, są naprawdę beznadziejne. Daj mi, daj mi wybrać, zobaczyć, jak będzie cudownie.
Myślisz, że tyle wybierzesz lepiej? Taka, taka pewna jesteś?
Oczywiście.
Taka pewna jesteś?
Absolutnie. Totalnie.
Dobra, no to pokaż, co potrafisz, ha?
Oczywiście. Ja już mam wszystko wybrane. Po pierwsze, oczywiście, że potrzebuję miłości, ponieważ... Dokładnie, więc e, naprawdę potrzebuję em, jakiegoś wspaniałego, em, nie wiem, może mięśniaka albo uroczego nerda, jeszcze nie wiem, jeszcze się nie zastanowiłam. On prawdopodobnie będzie wiedział, co ja chcę.
<clears throat>
Co więcej, co ja bym również mogła chcieć? Na pewno porozumiewanie się ze zwierzętami, prawda? No bo come on, jakby ja uwielbiam zwierzęta i to, że one mnie lubią, ja chcę również, żeby one lubiły mnie.
E,
I
porozumiewanie w sensie, że chodzi ci o możliwość oswajania? Bo, przepraszam bardzo, porozumiewać, to ja się porozumiewałem.
tak, ale prawdopodobnie bylibyśmy... O, come on! Wydaje mi się, że i tak ja będę je totalnie rozumieć. I co więcej, chciałabym po prostu, żeby na świecie był pokój.
A serio? To, to, to tyle?
Wiesz co? Podobno z tego, co e, tutaj zrozumiałam, jeżeli jest pokój na świecie, to na przykład pillagerzy nie będą atakować villagerów. Nigdy.
Okej.
Albo w momencie, kiedy jest jakiś lisek, to on nie zaatakuje króliczka, tylko po prostu zostawi go w spokoju. Jeszcze, co więcej, czy ty...
A...
Okej, tutaj nic nie podziałało.
A czy ty co?
Może ja jestem tą jedyną osobą, która będzie rozwalać ten pokój na świecie. Co więcej, jako że tutaj porozmawiałam i mogę w jakiś sposób oswoić każde zwierzę, dostałam takie ciasteczko, które mogę im wręczyć i dzięki temu...
Możesz oswoić villagera?
Um, ale villager nie jest zwierzęciem, tak tylko chcę powiedzieć.
No, jak to nie?
No nie, totalnie, absolutnie nie.
A...
Może ty będziesz moją...
Ale no, owce, owce i tak można oswoić.
Jest!
Może kota, ale nie, kot będzie ucie- od ciebie uciekał.
Ale mogę go poprosić, żeby nie uciekał, skoro mogę się zaprzyjaźnić z każdym zwierzęciem na ziemi.
A...
Gdzie, gdzie on jest?
Okej, a co z, a co z twoją miłością? Która z tych krówek to... Czy to ten villager, który cię nie chciał tutaj od ciebie ciasteczka przyjąć? Może to jest twoja miłość życia, ha?
Wiesz co? Ja już chyba go zobaczyłam. Ja chyba już go ujrzałam i to naprawdę była miłość od pierwszego wejrzenia.
A... O nie.
Zobacz! Zobacz! Jedyne, co muszę zrobić, to tylko go um, pocałować.
Serio?
Nie patrz się!
Żaboblok dwa zero?
Idź za ten!
Żaboblok dwa zero? Serio?
Cicho! Jaki żaboblok dwa zero? Ja widzę po prostu, że jego oczy, one do mnie mówią.
Co, ten Superman z niego wyjdzie, taki wiesz, umieśniony chat face.
Ja nie mam zielonego pojęcia, ale powiem ci, że pocałunki z, nawet z żabą byłyby czymś innym. Więc poczekaj, porozmawiam z nim.
No to proszę, całuj, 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 proszę bardzo, dajesz.
Dokładnie, hej, on jest w ogóle księciem, który został zamieniony w żabę. I... O.
I o...
Um, on powiedział, że chyba te, mm, ta klątwa chyba w żaden sposób z niego nie schodzi.
Że co?
I albo, że nie byłam jego prawdziwą miłością, albo, że musimy jeszcze trochę poczekać. Może to jest test po prostu, czy jestem w stanie poczekać z nim a miliony lat, żeby się jednak...
Um, czyli właśnie pocałowałaś żabę. I po prostu pocałowałaś żabę.
Tak, ale
Nie, że zamieniła się potem w księcia, tylko po prostu pocałowałaś żabę.
podobno on jest wspaniałym księciem i naprawdę długo trenował, aby być najlepszym.
Wow, miłość twojego życia, wow, ale super.
Oczywiście, że tak!
On ma na, on na pewno ma piękną osobowość.
Słuchaj, wiesz co, żaba, dlatego, że nie potrafi mówić, nawet nie sarkazmuje. A...
Na pewno ma piękną osobowość, to, to muszę powiedzieć, na sto procent.
Poczekaj, a żabo?
Ej, ale pokój, pokój na świecie, proszę mi zostawić.
Księ... Księ... Proszę, poczekaj! A księciu? On, on, on się z mnie śmiał. On mówił do mnie niemiło! Proszę to...
Przecież jest pokój na świecie, czy co ty od niego oczekujesz?
No... Ach, myślałam, że cię zaatakuje, że będzie zazdrosny czy coś. Jesteś najgorszym po prostu księciem, jakiego kiedykolwiek widziałam.
Hej.
Nawet gorszy od niego. O!
Powiem ci... E, miał być pokój na świecie, co, co tu się dzieje?
Um, to po pierwsze, a po drugie, dlaczego mój książę w żaden sposób nie zareagował?
A... A... Bo jest pokojowy. Dobra, wiesz co? Obie nasze próby były kompletnie nieudane i wybraliśmy beznadziejne życzenia. E, proponuję spróbować jeszcze raz. Mamy trzy próby.
Wiesz co?
Wybierzmy tym razem wspólnie. Może to wiesz, chodzi o to, że trzeba wspólnie podejmować decyzje i tak dalej.
Powiem ci tak, życzenia były dobre, ale ja dokładnie ci mówiłam, że on po prostu da nam również jeszcze jakąś karę, więc tym razem chciałabym być nietoperzem.
Hmm. E, Okej. W sensie to pewnie ja będę nietoperzem, bo to ja wybieram, ale okej, dobra. Nietoperz, a ja chcę najlepszego przyjaciela. I trzecia, trzecia opcja.
O, to może magię jeszcze.
O, wybierasz magię.
Mm.
Klik, bum. Myślę, że tym razem nam się uda. Tym razem to będą dobre życzenia. Okej, a nic się nie...
Czy to jest twój najlepszy przyjaciel?
A czy to jest jakiś super pies? Czemu on ma maskę superbohatera? Halo? Czy ty ze mną...
Czy możesz z nim porozmawiać?
Nie, ale mogę na nim jeździć. Jest ekstremalnie szybki, dobra.
No dobra, okej, jakby rzeczywiście jest to twój najlepszy przyjaciel, ale...
I... O! I ma, ma, zobacz, inwentory. Można, można mu coś włożyć na skrzyneczkę na plecy. To, to o to chodzi.
No dobrze, ale czy będziesz z nim rozmawiał po prostu w nocy na temat wszystkiego i niczego?
Nie, ale będzie mi się ślinił na twarz.
O, to w sumie też brzmi dobrze. No to w takim razie, co masz jeszcze? Masz magię i nietoperza.
Eee, nietoperz i bat...
Dawaj, dawaj! Mhm.
Batzuka.
Um, czy, to, przepraszam, może to chodziło o Batmana?
Eee,
Jakby...
czy to...
Ale... Ale poczekaj, przecież ty miałeś być wampirem.
E, co to robi? No wiem i mam taką opcję. Mogę... Czy ja jestem wampir? Nie, nie jestem wampirem.
Nie, jesteś absolutnie nie wampirem.
E,
Słuchaj, ja ci mówiłam, że te życzenia, one wszystkie nie będą dobre, ponieważ za każdym razem...
halo? O, patrz! E, czy ja jestem wampirem?
Za każdym razem dostaniemy jakąś karę albo wadę. No po prostu ja nie wierzę. Jeszcze tę magię masz, prawda?
Hej. Mam tylko wampirze takie umiejętności typu szybkość, ale nie zamieniam się wcale.
A możesz mnie, a możesz mnie dziabnąć.
Um,
Dziab, dziabnij mnie. Dziabnij mnie, ja też chcę być tym wampirem!
ale ja nie jestem wampirem, ja tylko potrafię szybko chodzić.
O Boże, to jest najgorszy wampir, jakiego kiedykolwiek widziałam.
Ech, mam za to magię jeszcze.
Och. Mhm.
E, to jest magia natury. E, aha, magia natury generuje nam drzewa.
Aha. O!
Wow, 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 jaka super moc.
To takie elfickie, powiem ci szczerze. Jakby mi się podoba.
Jestem taki podekscytowany.
Hej! Możesz walczyć z globalnym ociepleniem. Mi się bardzo podoba to.
A mogę też walczyć z globalnym oziębieniem, na przykład e, magią ognia. Proszę bardzo.
Um, wiesz co?
E, halo, magia o...
Właśnie... Z... No właśnie niszczysz ten...
Magia, magia ognia?
Dokładnie.
O, o, o to mi chodziło.
Przestań!
O to mi chodziło i, ale spokojnie zgaszę to, bo mam jeszcze a, magię wiatru. Czy mogę zgasić... To... Czemu wiatr nie gasi ognia?
Wiesz co? Jedyne co teraz widzę...
O, chwila. Wiatr powoduje, że ogień się rozprzestrzenia.
Aha, super. No to świetnie. Wiesz co? A! Czoklet! Coś ty zrobił! Dlaczego jestem porywana przez kosmitów?
Chciałaś być wampirem, teraz możesz doświadczyć latania.
Ale takim fajnym wampirem, a nie takim, który prawie mnie zabije.
Tak czy inaczej, to były trzy życzenia i powiem ci, żadne z tych życzeń nie było fajne.
Ja już temu dżinowi absolutnie nie ufam.
To jest, to jest, to jest dżin z AliExpress.
Nie, raczej o, ty po prostu go uwalniasz i dlaczego on miałby ci służyć? On po prostu ucieka i tyle.
To był dżin z AliExpress. Nigdy nie kupujcie dżinów na AliExpress, moi drodzy.